Gdzie ty idziesz? Siadaj.
Miałeś być pół godziny temu, tato.
No wiem, ale spotkanie miałem. Z prezesem, wiesz, chcą mi robotę dać w klubie. Jak było na treningu?
No jak miało być, no? Mówiłam wam, że już się do tego nie nadaje, mama mnie ciągle zmusza.
Mama chce, żeby było dobrze. No. Sport. Przecież pięknie jeździsz.
No ale jestem już za duża, no. Jestem za ciężka. Ręce mi urosły, stopy mi urosły. I cycy mi urosły.
Ślicznie wyglądasz.
Nos mi urósł. Po mamie mi się taki zrobił.
Nos akurat masz po babci.
Piłeś?
No co ty?
Może pójdziemy piechotą.
Nie, nie, jedziemy.
Naprawdę jesteś luzerem, tato.
Co? Kim?
Siadaj. Jacek, nie chciałam tego robić. I wiesz, że mi trudno. Ale to po prostu nie może się już więcej zdarzyć. Dopóki czegoś ze sobą nie zrobisz, masz się trzymać od nas z daleka.
Zostaw go, przecież się nic nie stało.
Idź, idź do domu, kota trzeba.
Zostaw go!
Idź do domu, kota nakarmić trzeba.
Ewa. Przepraszam, spóźniłem się, bo byłem, gadałem, w, mają mi wreszcie dać robotę, wiesz, w klubie. Dlatego się spóźniłem, no. Ale nic nie piłem, słowo.
Chuchnij.
Nie no, nie wygłupiaj się.
Chuchnij.
Nie, nie będę się poniżał.
Mamo, zostaw go, przestań.
Jacek nie daje rady.
Mamo, przestań! Mamo, zostaw go, mamo, przestań!
Jedź sobie do, do kochanki, kumpli, do mamy.
Palisz, skurwysynu!
Chodź.
Odpalisz mi, skurwysynu, czy nie? No. Kurwa! Palisz, skurwy... Nie! Kurwa, twoja mać, zajebany skurwy!